Oh yes. In Lejlighed Copenhagen. We are just landed in Gammel Gdansk, Copenhagen. Zamachaj.
Söngstöngin seimskrík, sjálfar heim sjálfur þá skjálfa. Dundi undir.
Kochani, kanapka z pastą łososiową i z miksem sałat. Wydawałoby się tak proste połączenie, ale jest niesamowita. Jak smakuje? Będziemy teraz testować kardamonkę, bułkę z kardamonem. Opowiem Wam wrażenia. Uwaga. Pyszne ciasto. Wspaniała jakość. Proszę zbliżenie kameramana tutaj. Wspaniała jakość i chciałam tylko powiedzieć, że między warstwami ciasta znajduje się właśnie ten kardamonowa masa. To jest ekstra korzenna i przepyszna. Ale przetestujemy też krojoną cynamonkę. Tutaj też korzenny smak, ale już cynamonu. Z lukrem. Ej, stara, ale jest takie dobre. Jest po prostu przepyszne. Damy też Katarzynie do przetestowania. Kasiu, obracam kamerę. Dobrze.
A ja muszę najpierw potoknąć salmona.
A potoknij sobie maczy. Mhm. W ogóle my mamy bardzo zbilansowane śniadanie.
Bardzo zdrowe.
No. Ej, naprawdę przepyszne. Mamy już w trasę do
Tromso.
Norway. No way. We're going to Norway.
Og yfir lönd á reykjum svo feikjum vér reykjum. Vindur blindar og sund, ökum vér tökum við rökum.
Jezu. Nie wiem, czy to można obrócić, ale Co jest?
Co jest?
Nie mów, że nie działa.
Czy nie ma baterii?
Kochani, to jest zupełnie inny świat. What? Czemu jest tak pięknie? Palimy sobie papieroska z Kejcą. Kejcy nie działa aparat. <laughs> Boże. Life is so beautiful. Never give up. Never stop believing in your dreams. Nie. Nie mogę tego ogarnąć umysłem. Ale patrzcie, jak pięknie. A jaka ona jest piękna. Ty. O, yes, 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 yes.
Kochani, a więc nadszedł moment taste testu w pierwszej lokalnej restauracji w Tromso.
Tak. Mamy tutaj, co my mamy? Norwegian stockfish, czyli dorsza.
Stockfish.
Mamy z groszkiem, z odrobiną...
Yes.
Jezu, ale sensual muzyczka leci w tle idealnie.
Yeah.
Kochani, próbujemy. Z ziemniaczkami, z groszkiem i z marchewką. Boże. Rybeczka. Tak soczysta. Groszek. Przepyszny. Marchewka tak samo. Wszystko. Słuchajcie, wspaniałe. I sos. Nie wiem, jaki to jest sos, ale on jest chyba majonezowy. Idealnie się tutaj ze wszystkim komponuje. Teraz czas na taste test kajcy rybki. Jeszcze powiedzieć, że czuję się teraz jak ten szczur na Ratatouille, kiedy dostał sera i truskawki i ma fajerwerki nad głową. To dosłownie to danie to poezja. Teraz czas na kejce.
O wow.
A ty powiedz, co ty masz.
Kapusta, chyba jakaś zasmażana. Kod, do tego pire, do tego groszek, też dorsz.
A kod to jest? Kod? Też dorsz, okej.
Czy coś takiego.
Wszystko dorsz. <laughs>
Jakieś orzeszki na to posypane.
O Boże, dobre.
Boże. To jest jakbyś miała łazanki, w sensie bez makaronu, tylko ta kapusta z łazanek, do tego pire, do tego groszek, ryba. Wspaniałe.
Jezu, wygląda pysznie. Ja też chcę spróbować.
Jak mafineczka?
A jednak.
McDonald's Special Norwegian Oreo.
Yes. Ej, ale szczerze to aż tak nie urywa. Taka jest chyba przedwczorajsza.
Nie? Właśnie moja czekoladowa też taka chyba przedwczorajsza. No nie urwało nam.
Witam Was w ten piękny, słoneczny dzień moich urodzin. Pokażę Wam zaraz, co dostałam na prezent. Tutaj, zgodnie z moim znakiem zodiaku, od mojej wspaniałej, kochanej siostry dostałam jakieś takie Asian ciasteczko.
Bardzo Norwegian.
Rybkę.
No otwieraj przed widzami.
A, widzę.
O nie, to się ułamało.
Jest. Troszkę się ułamało, ale nie tak bardzo, jak mogłoby się ułamać. No dobrze. Taste test. Rybka lubi pływać.
Dobre, to ma być jakiś aerated chocolate. Ale powiedz szczerze, co to jest.
Crazy shit. Serio jest aerated?
Aerated. Jakaś taka nabomblowana.
Tam są bąbelki. Jak aero. No taki wafel, no. Wafel z bąbladą w środku.
Ale to jest takie, wiesz co, takie nic treściwego.
No tak, no.
O, sorry, bo ja tak jem.
No właśnie, kur... Dzięki.
Ale pokażemy wam coś lepszego. Coś, co jest tak pyszne, że nie możemy w ogóle po prostu ogarnąć tego umysłem. Freja Oreo cookie, ciasteczka pyszne z chipsami.
Ciasteczko. Ej, ale sorry, wracając do rybki, po paru gryzach to się robi lepsze.
Witajcie.
No dobrze, że mnie zasłoniłaś.
Witajcie, kochani. Witamy was w pięknym... Można u ciebie obracać?
Można.
Pyszne?
Pyszne.
Zobaczcie, to się nazywa życie, tak szczerze mówiąc.
Pyszne.
Jakim widoczkiem dzisiaj wcinamy naszą czekoladkę i nasze cinnamon bun. Jesteśmy na szczycie Tromso, a tutaj beautiful, beautiful birthday girl. Please try the cinnamon bun, madam.
O, już, już.
And tell us all about it. Powiedz, czy dobra. Bo ciekawa jestem, czy z góry taka cinnamon bun.
Pyszne.
Przepyszne.
Świeżutkie. I ono chyba jest jednak troszkę kardamon.
Mówisz.
O, pyszne.
Kochani, będziemy wcinać, bo wszystko nam wystygnie na tym wietrze. O Jezu, pięknie. Life is so beautiful.
Illemann jeg sette storan nå. Ei fagraste
Oj, nie wiem, czy ja mam permission. Zaczynamy taste test Kaffebonna.
Ja
Powiemy Wam, że zamówiłyśmy chai latte i spróbowałyśmy już przed Wami, ale
nie urywa do pewnej części ciała.
w ogóle mam wrażenie, jakbym piła Earl Greya z mlekiem, a nie chai latte.
Tak, nie, jakby w ogóle tam kawy nie było żadnej.
Dosłownie.
No, serio.
W sensie czaja jakiś korzenny kuchni.
No.
I kupiłyśmy obok, bo skończyły im się pastry, co też jest żenujące lekko. I kupiłyśmy croissant obok w tym, odrywaj sobie.
Czekaj, bo to nagrywa.
Nie wiem, czy nas słychać w ogóle. Ale szczerze, jak
Na chyba renomę,
jest okej.
bo to jest przy samym porcie i to jest taka kawiarenka, gdzie widać, jak wszyscy siedzą sobie w oknie, bo tutaj jest tak, dokładnie.
Mów, mów. Trochę w dół, bo cię nie widać. Zresztą jak nagrałam przed chwilą, to tak właśnie.
I wydaje mi się, że dlatego to miejsce jest tak bardzo oblegane, ale no, I'm sorry, quality nie powala.
Nie, więc nie polecamy Kaffebonna w Tromso.
Nie.
I jadłam już suche croissant.
Mhm.
Croissant. I suchy croissant powinien być tak pyszny, maślany, że nie potrzebuje w sumie nadzienia.
Mhm. Że nic nie trzeba.
Dobry croissant powinien być taki pyszny.
Idę dodać cukru chociaż do tej kawy.
Chyba tak. Że coś powiesz.
Dzień dobry, kochani, a więc zupka z reindeera.
Thank you.
Zupka z reindeera smakuje. Nie jadłam jeszcze mięsa, ale sama zupa jak
No, no, no.
smakuje jak wołowina. Chyba jak wołowina.
Smakuje jak co? Aha.
Czas nagryza.
Boże, jemy reindeera, guys.
O Jezu, ale dobra.
Dobre.
Stara, to jest taka mięciutka wołowinka.
Ej, chyba będziemy cancelled w internecie.
Będziemy. Ale naprawdę dobra. Pyszne. Dzień dobry, kochani. Witamy Was w prawdziwie skandynawskim wydaniu. Za oknem sypie grubo śnieg. Tutaj fiord, a za nami przepiękna wikinczka Beata, która wprost zmierza do swej kuchni, aby przygotować prawdziwe norweskie śniadanie.
Kochani, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia naszego typowo norweskiego śniadania. Co prawda Norwegowie nie jedzą śniadania, podobno. Podobno wybierają zamiast tego kawę i slice of bread with cheese. Ale my zakupiłyśmy właśnie typowy brown cheese, typowy norweski, który będziemy cięły Tym właśnie wikingową tarką. Do tego przygotujemy hot dogowe kiełbaski, jajecznica on the side with salmon. Oni podobno właśnie wybierają filiżankę kawy, bo lunch w Norwegii je się około godziny 11 zazwyczaj, więc to śniadanie ma być albo drobne, tylko żeby przetrzymać na przykład spacer w tak mroźnej krainie, jak widzieliście przed chwilą, albo wybierają właśnie nic, czyli kawę. Ale my jesteśmy z Polski i my potrzebujemy porządne, mocne, tłuste śniadanie, dlatego jemy kiełbasę, jemy ser, jemy łososia, szpinak dla zdrowia i dżemik. Zapraszam!
Yo ho, all hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die.
No otwórz go tak. Porządnie go otwórz. O Jezu, ale satisfying, no. A ukroisz mi też plasterek?
Czy nie smakuje jak jakiś słony karmel?
No, nie wiem szczerze co o tym, bo dobre, bardzo, nawet bardzo dobre, tylko specyficzne i spodziewałam się czegoś innego.
Specyficzny. Ej!
A może to smakuje jak serek topiony w plastrach?
Ale taki karmelowy dla mnie.
Karmelowy troszkę, no masz rację.
No to to by można z dżemem jeść.
No, bo taki jest plan.
A, naprawdę smakuje jak tofi. Po prostu, no jak tofi.
A daj jeszcze dziabaczka. Jak tofi.
No jak tofi.
The king and his men stole the queen from her bed and bound her in her bones. The seas be ours and by the
I zabieramy się za zajadanie tego pysznego Norwegian
Śniadanka.
śniadanka.
Oj, ukroiłam gryzka.
Pamiętajcie, zawsze za granicą warto korzystać z tego, co daje natura. Dobra.
Czytaj Kurgerbing.
Czytaj Kurgerbing.
No dobrze, kochani.
Dobra, to co, próbujemy. Ty próbuj kiełbaski, ja próbuję kanapki.
Tak.
To bardziej taka nie kiełbaska, a jak to się nazywa?
A frankfurterka?
Nie, jest jeszcze inna nazwa na te grube kiełbaski. Nie przychodzi mi teraz na myśl, ale to jest bardziej ten typ grubej kiełbaski.
Ja też nie. No bo ona jest grubą kiełbaską.
Bo ona jest grubą kiełbaską. Ale dobra.
Bardzo dobre.
Taka barowa kiełbaska. No właśnie.
A taka barowa...
Kiełbaska?
Jak to powiedzieć?
Kurczę, musimy sprawdzić, jak to się nazywa.
Do kiełbaski oczywiście dieta norweska, czyli dżem i musztarda.
Yes.
Więc dżem i musztarda.
No dobrze, a spróbujmy tych norweskich jaj.
Jaj, tych norweskich jajek z tym norweskim, naprawdę norweskim łososiem.
Dobre jajka.
Dobre. Zrobione na najbeznadziejniejszym maśle. Fu, ale trochę ten, bo z tych kiełbasek no, to jest takie trochę...
Troszkę tłuszczyk wypływa. No dobrze, a ja teraz próbuję jaj i łososia. Najwyższej. Ej, ale łosoś.
Dobre?
Próbowałaś łososia?
Właśnie nie, już próbuję.
Łosoś serio smakuje tak inaczej. Jest taki bardziej wędzony, mam wrażenie.
Taki wędzony, no. Czekaj. Smoked salmon.
Że u nas taki w tych plastrach to taki nie jest aż tak.
Czekaj. Spróbuję samego.
A on tu jest naprawdę smoked.
On nie widać się troszkę. Uuu. Oż.
Pyszne. Naprawdę.
Kurde, bardzo pyszne. No tak, myślę, że spróbuję kanapeczki jeszcze.
Właśnie jeszcze musimy naszym internautom powiedzieć o deserze.
Dobra kanapeczka. A co będzie na deser?
Co?
A, deser. <laughs> Myślałam. Tak podsumowując, no bardzo dobre. W sumie takie śniadanie ja bym mogła zjeść także w Polsce, w Brazylii, w Czechach, wszędzie.
W Polsce, w Argentynie.
No bo po prostu mięsko jest, łosoś jest.
Tak.
No to były właśnie informacje, które znalazłyśmy o takim Norwegian Breakfast, że to jedzą w weekend, że to jest takie, wiecie,
Deserek jest. Większe, spokojniejsze śniadanie.
większe, dokładnie. No co, kochani, bardzo nam miło, że byliście z nami przez całą naszą wycieczkę do Norwegii, że przeżywaliście z nami te wszystkie smaki, przeżywaliśmy razem urodziny Kajcy, że takie ważne chwile tutaj.
Dokładnie.
Pamiętajcie, żeby gotować. Jedzenie to jest super sprawa, łączy ludzi. Przesyłamy Wam lots of love.
Of love.
Mua.
Yo ho, all hands.